Siema, siema. Hodowca Świętokrzyskie zaprasza na nowy film. Poranne wypuszczenie ptaków niestety nie nagrało mi się. A jak są na dworze, to y, idziemy teraz im po zboże, po wodę czystą. Oto moje kaczuchy, kaczuszki, kaczuchy. I jest y, na sto procent wiem, to jest y, kaczor. Na sto procent wiem. A to dzisiaj muszę to wys-, wygrabić dobrze. Wysprzątać. Idziemy im też po zboże, bo tu widać bałagan niż trochę. No mam wolne, to im to coś tu porobię, a nie. I filmy będą się pojawiać może. Powiem wam jakie dni. Dzisiaj będzie to jest środa. To środę się pojawi ten materiał. I kolejny będzie tak. Środa, yy, środa, piątek i niedziela. To będą trzy dni. No i może dodatkowy poniedziałek, ale to się zobaczy. To się zobaczy. Zaraz idę po grabki jest. Wypuszczam kury dzisiaj. A o piątej. O, to jest kaczor. Ładny kaczorek. Dobra. O, widać, im się chce pić. Co to kurwa? Tutaj wody jest. I są laski, to i muszę... Najpierw pójdziemy po jedzenie i... Widać tylko co im tu dać. Blaskę mają. Ale blaski mają. Ale kupuję jednak e, za małym im poidła.
Taki na, na piętnaście złotych na wodę. O. I się wykluły kurczątka od Karzełka Kochin. Zostało dwa, bo się trzy, trzy wylęgło, jedno niestety spadło. I jeden kurczak jest podobny do tego białego będzie. Dobra. O, widzę, coś rządzi stadzie. O, widać. A tamten kogut to jest na sprzedaż. Dzisiaj dzień trzeba porobić ładne. Go trzeba wystawić. Dobra, lecimy. O, nie mogę zatrzymać. Dobra, już wracamy po przerwie. Teraz to kilka chwil było, a na mnie to było, nie wiem. Jedną ręką muszę trzymać telefon. O. I weź, bo zboże mam. O, kur... dobra. To mam dziurawe, to ten. To im muszę to wysypać, bo im... Dobra. Znaczy powiem im mają. O, kurwa. Kura mi wyszła, to zaraz ją złapę. Albo chuj. Albo niech będę otwarte. No i tak. Eee, zaraz je złapę, zgonię. Niech pochodzą. No i tak. Eee, wiem, że tamta jest eee, kaczek, to jest jeden kaczek i tamta jest kaczka, to jest już parka. Ale ta biała też mi się wydaje, to będę kaczka, bo to widać. Będę. Kurde, kury mi powychodziły. Ale to nie, to je idę zgonić. Zaraz będę. O, już widzę, jak kaczki tą wodę pobrudziły. To trudno. A resztę kury to siedzi pewnie w stajni. No i mi kaczka osiadła. I wam pokażę zaraz gdzie. Widzicie?
E, tutaj tej czystej wody umyłem to dobrze. Czystej wody dałem. A tutaj wymyłem i powrotem jest błoto. Nie no, powiem je, kaczki są fajne. Do hodowania. Takie młode. O, tam jedno sabo wyszło, a powiem więcej, ja tym roku czym się trochę brać za porządek folder. O, i wam pokażę, gdzie ta kaczka siedzi. O. O, widać. Dużo piór, słomy da, dostała. Może to z tego będzie. Bo za pierwszym to ten kaczor się nie spisał. Nie wiem, czy w ogóle ich. Ale zaczął coś tam. Teraz i lepiej. Zobaczymy jak. Kaczką trawę muszę urwać. Zaraz pójdzie, pójdę. To będzie poranne wypuszczenie ptaków i poranne obowiązki u kur. Jakoś tak. Chciałem nazwać ten film. No i dzisiaj to będę musiał wymieć i wyrzucić to. O, tam worek jeszcze muszę wywalić. Pusek. Puszki tamte pozbierałem. Ten worek tam stoi oparty o tą siatkę. Eee, karzełek ogień się nie poddaje. A tam, a tam niestety mam sambo. Będę robił tam sambo dopiero. I na razie tam dlatego to na terenie jest.
Jedna kaczka to nie wiem gdzie jest. Pewnie na jajkach siedzi. U niej tam muszę postrzelać. O, to jest biała, pewnie to jest kaczka. Bo jest to widać. To już mam dwie pewne kaczki i kaczora. Ka- Kaczy to fajny ma kolor. Mi się podoba. Kaczuszki, kaczusz, kaczuszki. O, jeszcze chwilę na kaczki. O, widać mój kaczorek idzie. Dobra, i kończymy materiał. Dzięki za obejrzenie. Łapka w górę i sub. I dziękuję.